Zostaw łapkę w górę, jeśli chcesz otrzymać wszystkie skiny w Fortnite zupełnie za darmo. Siema, z tej strony Weziv, tak przed chwilą zapraszam cię do zostawienia łapki w górę, suba z do wejścia mojego Instagrama Weziv, zapraszam cię również do używania mojego kodu w sklepie z przedmiotami, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite. No i słuchajcie widzowie, każdy komentarz o treści klucz będzie przeze mnie serduszkowany, także piszcie w komentarzu klucz, a ja wam przypnę serduszko i myślę, że jest to naprawdę, naprawdę spoko opcja, także po prostu napiszcie w komentarzu klucz, jeśli chcecie ode mnie dostać serduszko. No i oprócz tego oczywiście zapraszam was jeszcze do zostawienia łapki w górę przed samym materiałem, a materiał dzisiejszy naprawdę, naprawdę będzie ciekawy, oraz do zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ słuchajcie widzowie, aż siedemdziesiąt procent osób, która ogląda ten kanał, go nie subskrybuje wraz z dzwoneczkiem. I to jest naprawdę bardzo dużo, także dołączcie po prostu do tych trzydziestu procent osób, które oglądają ten kanał wraz z dzwoneczkiem. Naprawdę warto, ponieważ mamy tutaj codzienne informacje ze świata gry Fortnite. A w dzisiejszym filmie właśnie opowiem troszeczkę o najnowszych informacjach z Fortnite'a oraz opowiem wam troszeczkę o darmowych nagrodach, jakie możecie odebrać w Fortnite. Więc myślę, że ciekawy odcinek się zapowiada, także zapraszam już oczywiście do oglądania. Dobra, a więc generalnie teraz opowiem wam o rzeczach, których możemy się spodziewać przy powrocie Midasa w aktualizacji dwadzieścia dziewięć zero jeden. No i słuchajcie, generalnie no to zacznijmy od tego, że na przykład będziemy mieli coś takiego jak złote kurczaki, które będą znosiły złote jaja. Dokładnie tak, będziemy mieli złote kurczaki, które będą znosić złote jaja. No jakby brzmi to trochę absurdalnie, no ale tak będzie. Ogólnie no to będzie również coś takiego jak po prostu Drumgun, który po prostu powróci do Fortnite'a, no i będzie oczywiście boss Midas. No i generalnie no to Drumgun po prostu będzie, wiecie, taki wyjęty jakby z poprzednich sezonów, jako ta mityczna, jako ten mityczny item, ale generalnie no to oczywiście będzie on troszeczkę inaczej zbalansowany pod po prostu nowego Fortnite'a. No i generalnie oprócz tego no to będziemy mieli włączony przedmiot, który jest nazywany łańcuchem Hadesa, nie wiem, dokładnie coś takiego mniej więcej. No generalnie będzie on po prostu z powrotem, bo, ponieważ jakby on był na początku w Fortnite, potem go usunięto, no i ma on wrócić do gry. No i generalnie oprócz tego będzie no podłoga to lawa, którą będzie Midas prezentował, w sensie będzie L T M o nazwie Midas prezentuje podłoga to lawa. Także generalnie no będzie to taki jakby tryb, wiecie, gierki po prostu taki, no wiecie, taki L T M-ik, no chyba wiecie co to L T M, no to będzie to po prostu L T M, po prostu podłoga to lawa, tylko jakoś trochę odświeżony. Ogólnie będziemy mogli sobie ulepszać również po prostu itemki na złote i legendarne, także no będzie to naprawdę spoko, pięćset sztabek będzie to kosztowało. Oprócz tego no to będziemy mieli nowe wyzwania, które po prostu będą udostępnione w około tygodniu najbliższym. No i generalnie tam będzie mnóstwo darmowych nagród, ale do tego przejdziemy troszeczkę dalej i generalnie również będzie parę innych ciekawych darmowych nagród, takich jak na przykład darmowy skin, ale po prostu pamiętajcie, aby oglądać film do końca. No i generalnie, no to oprócz tego, tak jak powiedziałem, będzie podłoga to lawa L T M, który po prostu powróci. No i generalnie tak to będzie wyglądało w przyszłym update'cie, także naprawdę, naprawdę sporo rzeczy nam wprowadzi ten update, ale oczywiście to nie wszystko, ponieważ jeśli chodzi o Midasa, no to prawdopodobnie niestety na razie nie będzie jego skina, w sensie No to generalnie nie ma go po prostu w plikach gry przypisanego do sklepu z przedmiotami, a jest tylko jego wersja taka, wiecie, żeby po prostu był w grze jako boss, więc prawdopodobnie może po prostu nie być po prostu skinka Midasa, albo możliwe, że będzie później do kupienia, albo jeszcze istnieje szansa, że na przykład będzie on jako styl, ale to jakby nie wiadomo, ponieważ po prostu na razie nie ma go w plikach gry, więc no generalnie nie wiadomo, trzeba poczekać do przyszłej aktualizacji i tam już się myślę, że więcej wyjaśni. No ale generalnie no to na razie nie wiadomo nic odnośnie skina Midasa, co jest w sumie i dobrą wiadomością, i złą, no bo generalnie zła, no to po prostu zakładamy scenariusz, że nie będzie skina Midasa, a dobra jest taka, że po prostu zakładamy scenariusz, że będzie on jako styl na przykład dodany, co by było naprawdę, naprawdę spoko dla ludzi, którzy mają Midasa już wcześniej, ponieważ dostaliby taką kompletną darmową nagrodę. Także byłoby to coś ciekawego, no i dajcie znać, którą opcję wolelibyście ogólnie zobaczyć. No i dobra, myślę, że możemy już przejść do kolejnej wiadomości ze świata gry Fortnite, a naprawdę, naprawdę będzie ona ciekawa, więc koniecznie widzowie zostawcie łapkę w górę i możecie dać w ogóle znać w komentarzach, co jedliście na obiad. A my już przechodzimy do kolejnej wiadomości, oczywiście ze świata gry Fortnite. Dobra, więc słuchajcie, generalnie w Fortnite mamy mnóstwo, ale to mnóstwo darmowych nagród. No i generalnie opowiem wam troszeczkę o właśnie darmowych skinach oraz o nadchodzących darmowych nagrodach. Więc naprawdę, naprawdę widzowie, kozacko się zapowiada. Także widzowie, no naprawdę, naprawdę to będzie ciekawy po prostu odcinek. No i słuchajcie, no naprawdę mnóstwo, mnóstwo darmowych nagród jest w Fortnite. No i zaczniemy może od tych takich najbardziej oczywistych, czyli oczywiście nagród za gry rankingowe, których jest naprawdę mnóstwo, no i właśnie widzicie parę z nich na ekranie. No i generalnie no, nagrody za gry rankingowe chyba nie muszę tutaj tłumaczyć, naprawdę, naprawdę spoko opcja, no i fajnie, że po prostu takie coś powstało. Niestety szkoda, że po prostu, wiecie, Epic miał plan, żeby dać po prostu nam darmowego skina za po prostu gry rankingowe, no ale generalnie no to finalnie tego nie zrobili, także tutaj jedyny minus chyba jaki istnieje, no to właśnie to, że nie ma tego skina, ale propos darmowego skina, no to również dla graczy PlayStation, no to macie naprawdę ciekawą opcję, ponieważ macie PlayStation Plusa do odebrania nowego, no i tam macie oczywiście darmowy zestaw, także no generalnie jeśli gracie na PlayStation, no to możecie po prostu sobie za darmo zgarnąć naprawdę, naprawdę kozacki zestaw ze skinkiem na czele, także naprawdę, naprawdę mega fajnie. Oprócz tego, no to właśnie nadchodzą wyzwania Midasa, w których będzie parę takich ciekawych nagród, jak na przykład lotnia, czy po prostu plecak, więc naprawdę, naprawdę kozacko. No i wiadomo, że nie są to może skiny i nie jest to może skin Midasa, ale oczywiście, no jakby wiecie, zawsze, zawsze spoko jest takie coś zgarnąć. Oprócz tego, no to macie również w tym sezonie parasolkę jak co sezon, ale będzie kolejna parasolka również za po prostu takie jakby turnieje, w których będą po prostu do wygrania ekrany wczytywania, no i główna nagroda będzie właśnie taka parasolka. No i właśnie widzicie ją obecnie na ekranie. No jest to właśnie kolejna darmowa nagroda, jaką możecie zgarnąć. No jak widzicie, tych nagród jest naprawdę, naprawdę sporo, no bo w zasadzie no to tak naprawdę już większość z nich można ogarnąć, a kolejną po prostu drugą część będziecie mogli to zrobić po update'cie. Więc naprawdę, naprawdę kozacko. No i w sumie to mamy właśnie skina, mamy sobie parę kilofów, mamy plecaki, mamy generalnie ekrany wczytywania, mamy parasolki, naprawdę, naprawdę mnóstwo, ale to mnóstwo darmowych nagród mamy.
No i prawdopodobnie również niedługo w sezonie nowym Rocket Racing, czyli w kwietniu jakoś, no to będzie, widzowie, coś takiego oczywiście jak darmowy skin prawdopodobnie, który widzicie obecnie na ekranie prawdopodobnie również. No i generalnie no to zawsze spoko takie coś zgarnąć, także naprawdę, naprawdę kozacko, widzowie, no i dajcie znać, czy się cieszycie z tak wielkiej ilości darmowych nagród, no bo w zasadzie no to mamy tutaj dosłownie wszystko poprzez skiny do emotek i innych takich rzeczy, więc naprawdę, naprawdę według mnie mega, mega kozacko, no i dajcie znać w komentarzach właśnie, co sądzicie o tym wszystkim. Ja naprawdę sądzę, że mega, mega fajnie, że Epic takie coś postanowiło po prostu zrobić, ponieważ jest to naprawdę taki miły gest dla graczy. Także co, no mi się na przykład to mega, mega podoba, a jeśli wam się spodobał ten odcinek, no to, widzowie, zapraszam oczywiście do zostawienia łapki w górę pod tym materiałem, no i zapraszam oczywiście do napisania w komentarzu klucz, a ja wam przypnę serduszko, także pamiętajcie o tym, że każdy komentarz o treści klucz serduszkuje. No i oprócz tego, no to zapraszam was również do używania mojego kodu w sklepie z przedmiotami, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite. No jest to dla mnie, jako dla twórcy, naprawdę, ale to naprawdę ogromne wsparcie, więc słuchajcie, widzowie, jeśli po prostu wpiszecie ten kod, będę wam naprawdę, naprawdę mega wdzięczny. No i oprócz tego zapraszam do zostawienia łapki w górę, tak jak powiedziałem wcześniej, no i zapraszam do zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ uwaga, widzowie, aż siedemdziesiąt procent osób, która ogląda ten kanał, go nie subskrybuje, a tym bardziej z dzwoneczkiem, także dołączcie do po prostu trzydziestu procent osób, które oglądają kanał wraz z dzwoneczkiem. Naprawdę opłaca się dla codziennych wiadomości ze świata Fortnite, no i dla różnych takich innych ciekawych odcinków, bo naprawdę tutaj mamy mnóstwo po prostu takich, wiecie, informacji odnośnie świata Fortnite i to dosłownie codziennie. A ja się już oczywiście będę z wami żegnał, także trzymajcie się, no i cześć!